Pierścień. Pewien młodzieniec, któremu w życiu nic się nie udawało, przyszedł ze swoim zmartwieniem do pewnego mędrca, który mieszkał na skraju wielkiego lasu. Młodzieniec ze smutkiem powiedział do staruszka.
Mistrzu, czuję się nikim. Wszyscy dookoła mówią mi, że jestem beznadziejny, że wszystko robię źle. Jednym słowem, jestem nieudacznikiem. Jak więc mogę stać się lepszy? Co mogę zrobić, aby bardziej mnie szanowano i dostrzegano we mnie jakąś wartość?
Starzec odpowiedział.
Przykro mi, chłopcze, ale teraz nie mogę ci pomóc. Najpierw muszę rozwiązać swój problem i dopiero wtedy spróbuję ci pomóc. Jeśli mi pomożesz, szybciej rozwiążę swój problem, a będziemy mogli zająć się twoim kłopotem.
Jasne, mistrzu.
Wymamrotał młodzieniec, który po raz kolejny w swoim życiu poczuł się zawiedziony. Staruszek zaś zdjął z palca pierścień i podał go uczniowi, mówiąc:
Idź do miasta i sprzedaj ten pierścień, gdyż muszę spłacić pewien dług. Tylko sprzedaj go możliwie jak najdrożej. Powinieneś dostać za niego przynajmniej jednego złotego dukata. Idź i wracaj jak najszybciej.
Młodzieniec wziął pierścień i wyruszył w stronę miasta. Ledwie przybył na rynek, a natychmiast obstąpili go handlarze. Początkowo wszyscy zainteresowali się złotym pierścieniem. Jednak gdy usłyszeli cenę, za jaką można było go nabyć, zaczęli odchodzić. Niektórzy nawet zaczęli wyśmiewać chłopca i kpili z niego, mówiąc, że jak za taki pierścień to zbyt wiele, żeby za niego dać jednego złotego dukata.
Młodzieniec, przygnębiony niepowodzeniem i kolejną życiową porażką, postanowił wrócić do domu swojego mistrza. W sercu żałował, że sam nie posiada złotego dukata, aby odkupić pierścień i uwolnić od trosk swojego nauczyciela. Wtedy też mógłby uzyskać jego poradę dla swojego zmartwienia. Kiedy po powrocie wszedł do domu, zrezygnowany powiedział.
Mistrzu, bardzo mi przykro, ale nie udało mi się sprzedać tego pierścienia. Każdy, kto usłyszał o cenie jednego złotego dukata, odwracał się i nie był zainteresowany jego kupnem. Co prawda niektórzy ofiarowali mi za niego zaledwie trzy bądź dwie srebrne monety, gdyż jak mówili, ten pierścień na pewno nie jest tyle wart.
Wtedy starzec, uśmiechając się, zapytał.
A byłeś z tym pierścieniem u jubilera, który mieszka na końcu miasta? Proszę, udaj się raz jeszcze do miasta, ale nie zatrzymuj się na rynku. Tylko idź prosto do jubilera. Zapytaj go, za ile można sprzedać ten pierścień, niezależnie od sumy, jaką ci poda. Nie sprzedawaj go jednak, ale wróć z powrotem.
Uczeń, nie do końca przekonany, udał się do jubilera i poprosił o wycenę złotego pierścienia. Jubiler bardzo dokładnie obejrzał pierścień, zważył go, oczyścił z kurzu i powiedział.
Powiedz swojemu mistrzowi, że jeśli chce go sprzedać w tej chwili, to jestem w stanie zapłacić za niego osiemdziesiąt złotych dukatów.
Osiemdziesiąt złotych dukatów?
Wykrzyknął zdziwiony młodzieniec.
Tak,
Powiedział jubiler.
choć zdaję sobie sprawę, że ten pierścień jest wart o wiele więcej.
Podekscytowany uczeń wrócił do mistrza, aby mu wszystko opowiedzieć. Starzec, śmiejąc się, powiedział do chłopca.
Usiądź i posłuchaj.
Jesteś cenny i niepowtarzalny niczym ten pierścień. Więc nie pytaj o swoją wartość tych, którzy się na niej w ogóle nie znają, ale zawsze pytaj tego, który pomoże odkryć ci prawdziwą twą wartość.
Uradowany młodzieniec, zrozumiawszy wszystko, wpadł w ramiona swojego mistrza, dziękując mu za pomoc w odkryciu swojej prawdziwej wartości. Czemu ciągle chodzisz po targowiskach i rynkach tego świata, pytając o swoją wartość ludzi, którzy się na niczym nie znają? Zamiast przyjść do jednego jedynego, który zna twoją prawdziwą wartość. I wiesz co? Dla niego jesteś bezcenny.